Dzień dobry. Jak założyć golf, by nie pobrudzić go podkładem? Co zrobić, by włosy nie puszyły się, gdy wychodzimy na zewnątrz, a tam pada deszcz? O tym chcę dzisiaj z Wami porozmawiać, bo przygotowałam odcinek, w którym opowiem Wam o sposobach, których zastosowanie w zaledwie kilka sekund uczyni Wasze stylizacje bardziej eleganckimi. Zaczynamy. Nie bez powodu trzymam w ręce chustę, a właściwie w rękach dwie chusty, bo zacznę od włosów. Co zrobić, by w deszczowe dni włosy nie puszyły się, gdy musimy jednak wyjść na zewnątrz, by na przykład dotrzeć do pracy? Moim niezawodnym od lat sposobem jest zakładanie na głowę chusty. Używanie parasolki jest świetne i tutaj też w deszczowe dni będzie ona konieczna, ale mimo wszystko parasolka chroni nas przed spadającym deszczem, a wilgoć, która jest w powietrzu, działa na nasze włosy i one po prostu się puszą. Temu pomaga zapobiegać chusta, którą mamy luźno owiniętą na włosach. Możecie oczywiście używać do tego apaszki, ale moim zdaniem wygodniejsze i szybsze są chusty, które są po prostu długie, a mniej szerokie, bo wtedy w łatwy i szybki sposób możemy taką chustę narzucić i pójść dalej. Chusta po prostu zarzucona może się zsuwać. Nie będzie to jednak dla większości z nas duży problem, po prostu poprawimy ją idąc. Jeśli chcecie zabezpieczyć chustę na stałe, tak by była mocno, by mocno trzymała się naszej głowy, to przydadzą się spinki albo takie magnesy do chust. W Polsce są one trudno dostępne. Możecie więc poszukać ich w internecie, szczególnie w takich miejscach, które sprzedają rzeczy do hijabów, akcesoria do hijabów i hijaby. Ale jeśli tej jesieni zdarzy Wam się być na wakacjach w jakimś arabskim państwie, w państwie, w którym mieszka wiele muzułmanek, to tam możecie poszukać takich sklepów i kupić nie tylko dobrej jakości chusty w przystępnych cenach, ale też właśnie spinki czy też magnesy do chust. Ja swoje, akurat te dwie chusty, które mam i spinki też, które mam, kupiłam sobie będąc w Dubaju i służą mi tutaj doskonale. Moje obie te chusty są jedwabne. Polecam Wam jedwabne, wiskozowe, może z modalu. Sprawdzają się doskonale. Wełniane szaliki to już jest zupełnie inna para kaloszy i mogą się sprawdzić, ale już zimą. Teraz będzie na nie po prostu zbyt ciepło. Nie jest to odcinek, w którym pokażę Wam wiele sposobów na wiązanie tego typu chust, ale pokazuję tutaj, w jaki łatwy sposób można po prostu taką chustę zarzucić. Do tego parasol w dłoń i włosy nie będą się puszyły. Ja naprawdę stosuję ten sposób od lat. Chodzi po prostu o to, by odseparować włosy od wilgoci. Przejdźmy teraz do tematu golfów. Jak nie pobrudzić golfu, gdy zakładamy go mając już na twarzy makijaż? Jak nie pobrudzić takiego swetra i jednocześnie nie zniszczyć sobie makijażu?
Ten golf, tak samo jak pozostałe ubrania, które pokażę Wam w dzisiejszym filmie, i golf, i sweter, który mam na sobie, i pozostałe swetry, bluzki, garnitur, spódniczka, te wszystkie ubrania pochodzą z marki More'moi, we współpracy z którą powstaje ten odcinek. More'moi już po raz kolejny wspiera mój kanał, za co jestem im bardzo wdzięczna. More'moi to polska marka odzieżowa, która szyje swoje ubrania w Polsce, a działalność prowadzi we Wrocławiu. Więcej o poszczególnych ubraniach będę Wam mówiła przy trikach, które będę zdradzała, ale już teraz powiem, że z kodem Aleksandra15 możecie zrobić zakupy w More'moi aż 15% taniej. Ten kod nie łączy się z innymi promocjami. More'moi projektuje i szyje ubrania, które mają wpisywać się w estetykę sportowej elegancji, więc myślę, że wiele z Was znajdzie w tej marce coś dla siebie. O składach i nienagannym szyciu jeszcze opowiem, ale przejdźmy już do tych golfów, bo wiem, że jest to temat, który zawsze budzi zainteresowanie. Już kilka razy dzieliłam się tym trikiem i nadal są setki osób, które są zachwycone, gdy ponawiam tę informację, więc nie będę trzymała Was w napięciu, bo mając golf, warto też mieć apaszkę. A do czego nam będzie ta apaszka? Apaszkę zakładamy sobie na głowę tak, by zakryła nam twarz. I wtedy apaszka chroni włosy, chroni makijaż i chroni też materiał. Bo gdy materiał dotyka teoretycznie twarzy i w ogóle głowy, to tak naprawdę opiera się cały na apaszce. Ta metoda sprawdzi się oczywiście nie tylko do golfów, ale też do swetrów, bluzek, sukienek, wszystkiego, co zakładamy przez głowę i nie chcemy, by się ubrudziło. Można też stosować tę metodę w przymierzalniach, w sklepach. Niektóre sklepy nawet udostępniają takie apaszki właśnie w przymierzalniach, by klientki nie brudziły nowych produktów swoimi kosmetykami. Dodatkowym atutem jest to, że włosy się wtedy nie elektryzują, bo też są chronione przez materiał apaszki i to tarcie się nie pojawia. Golfy, które możecie teraz znaleźć w More'moi, mają doskonały skład, bo składają się w 90% z wełny merino i w 10% z kaszmiru. Znajdziecie takie o sweterkowym splocie. Ja mam zwykły sweter na sobie też w takim sweterkowym splocie, a tutaj jest golf, ale też gładki, więc dla każdego coś dobrego. Warianty kolorystyczne też są bogate, jak widać. Kolejny trik, którym chcę się z Wami podzielić, też będzie dotyczył swetrów, ale tym razem ich dolnej części, bo chodzi o wciąganie swetrów w spodnie albo o podkreślanie talii. Często te swetry, które są bardzo piękne, wydaje nam się, że tak smętnie zwisają i staramy się, szczególnie milenialsi i starsi, wciągnąć je w spodnie. Problem w tym, że te grube swetry w te spodnie już tak łatwo nie wchodzą, robi się tutaj takie nieestetyczne, taka nieestetyczna bulwa I jak sobie z tym poradzić? Nic prostszego. Wystarczy pasek do spodni, którego jednak nie będziemy przeciągały przez szlufki, ale który zapniemy na wybranej przez siebie wysokości w okolicy bioder, talii. Ja wybieram tę środkową część. Tutaj zapinamy pasek, przeciągamy sweter pod paskiem, a następnie regulujemy go tak, by sweter estetycznie zasłonił nam pasek. Podkreślamy w ten sposób talię, nie mamy tego smętnie zwisającego swetra, który sam w sobie nie jest niczym złym. Może to określenie smętnie zwisający jest tutaj niewłaściwie użyte, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Chodzi mi po prostu o efekt, który chcemy usunąć i osiągnąć. Jeśli zależy Wam na tym, by to miejsce w okolicy talii było podkreślone, to takie działanie ze swetrem robi naprawdę dużą różnicę. Kolejny sposób, którym chcę się z Wami podzielić, też trochę dotyczy talii, a trochę wygody. Nie lubię mieć zasłoniętych przedramion. Zazwyczaj podwijam sobie bluzki, koszule tak, by na co dzień funkcjonować jednak z odsłoniętymi ramionami i robię to też zimą. Oczywiście, gdy jestem na zewnątrz, to jestem grubo ubrana, ale w domu lubię sobie wszystko podwijać i wiem, że problemem, który często się pojawia, jest to, że podwinięte rękawy zaczynają zjeżdżać. Szczególnie w swetrach, w marynarkach, w płaszczach, jeśli też lubimy to robić na przykład z jesiennymi tręczami. Wtedy z pomocą przychodzi gumka do włosów. Spójrzcie, ja mam to rozwiązanie zastosowane nawet tutaj, teraz nagrywając ten odcinek, bo tutaj mam ukrytą gumkę do włosów. Podwijamy normalnie rękaw, układamy go na wysokości, którą chcemy. U mnie to jest tuż nad łokciem i łapiemy tutaj gumką do włosów. Następnie maskujemy ją i układamy sobie sweter tak jak chcemy, w takim kształcie i osiągamy pożądany efekt. Gumki nie widać. Ważne jest tutaj to, by nie wybierać zbyt ciasnej gumki. Jeśli wybierzecie gumkę, która jest za ciasna, to będzie to nieprzyjemne. Krew nie będzie mogła krążyć prawidłowo. Tutaj też pojawi się takie odgniecenie. Tego nie róbcie. Jeśli macie tylko takie gumki, to zrezygnujcie z tej zasady, poszukajcie może czegoś większego. Uczucie, które powinno tutaj towarzyszyć, to takie, jak gdybyście miały po prostu ściągacz od bluzy. Tak można robić ze swetrami, tak można też robić z marynarkami i marynarki też znajdziecie w ofercie More'moi. Zostanę jeszcze przy swetrach, ale teraz przejdę do swetrów, które mają taki dość mocny dekolt, ale też do bluzek, które na przykład mają taki dekolt kwadratowy, bardzo piękny, wyglądający świetnie. Ja sama uwielbiam takie dekolty.
Tylko problem z nimi bywa taki, że albo te ramionczka od biustonoszy nam tutaj wychodzą, nie jesteśmy w stanie tego opanować, albo przy takim swetrze ten dekolt też sobie migruje i czasami bywa za głęboki, mimo że jesteśmy w stanie go właściwie ułożyć. I co wtedy? Wtedy z pomocą przychodzą taśmy do ubrań, które wiecie, że ja po prostu uwielbiam, bo taśmy do ubrań pomagają zatrzymać ubrania w miejscu, które dokładnie chcemy. W związku z tym, jeśli mamy problem z takimi ramionczkami, które nagle zaczynają wystawać, to wystarczy do ramionczka przy biustonoszu z jednej strony przykleić właśnie taką taśmę, a jej drugą stronę przykleić do bluzki. I wtedy wszystko trzyma się nienagannie, nic się nie wysuwa. I podobnie w przypadku swetra. Możemy przykleić sobie fragment dekoltu, tak by wszystko pozostawało w jednym miejscu, na przykład do cielistego topu, który mamy pod spodem. Możecie też przykleić to do ciała. W tym przypadku proponuję jednak sprawdzić, czy na pewno nie macie zbyt wrażliwej skóry i nie pojawi się tam jakieś podrażnienie, bo to jednak jest klej, więc jeśli nie ubranie do ubrania, a ubranie do skóry, to zweryfikujcie to, by mieć pewność. Jeszcze jeden sposób na to, by golf wyglądał bardziej elegancko. Poza tym, że będzie czysty, to sam golf może układać się dużo ładniej, jeśli wywiniemy go nie na zewnątrz, a zawiniemy do wewnątrz. Wygląda to moim zdaniem znacznie bardziej estetycznie i też sprawdza się u osób, które chciałyby nosić golfy, ale czują się nieco przez nie takie osaczone, bo gdy golf wywijamy do zewnątrz, to on bardzo mocno przylega do szyi, a gdy zawijamy go do środka, znika to uczucie, robi się jakby tutaj większa przestrzeń. Uwielbiam ten sposób. To, o co czasami jestem pytana, to o szew, który jest tutaj przy golfie i może być widoczny. Moim zdaniem nie stanowi to dużego problemu, bo spójrzcie tutaj, jak ten golf z More'moi ma wykończony właśnie ten szew. Jest praktycznie niewidoczny, a nadal całość wygląda znacznie bardziej estetycznie. Jeśli kupujecie golf i chcecie stosować tego typu wywijanie właśnie w tę stronę, to po prostu zwracajcie uwagę, by ten szew był estetycznie wykończony. Jeśli byłby jakiś postrzępiony, nieładny, to po prostu nie kupujemy takiego golfu i szukamy lepszego rozwiązania. Powiedziałam Wam już, jak można uniknąć wystających ramionczek, ale chcę jeszcze wspomnieć o sposobie na odznaczającą się po prostu bieliznę. Oczywiście, jak wiecie, oglądając ten kanał, doskonałym sposobem jest cielisty top pod spód. On wtedy wyrównuje tutaj linię biustonosza, ale jeśli nie chcecie się na niego decydować, chcecie mieć samą bluzkę, którą tego dnia zamierzacie nosić, to też rozsądnie ją wybierzcie i postawcie na takie bluzki, które mają podwójną warstwę materiału, tak jak ta, którą tutaj mam. Ona z przodu ma podwójną warstwę, w związku z tym pełni trochę z przodu to rolę takiego topu.
Linia biustonosza nie odznacza się. Wszystko jest zniwelowane. Wielką zaletą tych bluzek z More'moi, które mają i tego typu dekolt, i właśnie kwadratowy dekolt, który wcześniej Wam pokazywałam, jest to, że ten dodatkowy materiał jest na całej długości, a nie tylko na tej okolicy biustu, czyli tak do połowy. Miałam też takie bluzki, nie uważam, że one są złe. Po prostu, jeśli macie większy biust, to ta bluzka może Wam podjeżdżać i nagle się orientujecie, że macie tutaj na środku piersi taką linię, co będzie Was denerwowało. A tutaj przy tych bluzkach mamy na całej długości, więc wygląda to bardzo dobrze i bardzo estetycznie. Te bluzki mają też oczywiście bardzo dobry skład, jak to na More'moi przystało, bo jest to w 95% wiskoza i w 5% elastan, więc bluzka jest elastyczna i bardzo ładnie dostosowuje się do naszej figury. Jest też starannie uszyta, spójrzcie na te szwy. Pamiętacie, że ubranie ocenia się na lewo? To spójrzcie, jak ładnie te są uszyte. Jeszcze raz przypominam Wam, że z kodem Aleksandra15 zrobicie zakupy w sklepie More'moi 15% taniej. Ten kod nie łączy się z innymi promocjami. Wszystkie linki i nazwy tych produktów, które dzisiaj pokazywałam, tych ubrań, znajdziecie w opisie filmu. Tam też Was zapraszam. Koniecznie podzielcie się w komentarzach swoimi sposobami na to, by jesienią strój wyglądał bardziej elegancko. Mam ochotę przygotować kolejny odcinek skupiający się na dolnej części ciała, czyli na spodniach, na butach, na rajstopach. Napiszcie, czy chcecie taki odcinek, bo dzisiaj zajmowałam się górą. Mam nadzieję, że te rady były dla Was przydatne, że czegoś nowego się dowiedziałyście. O niektórych, jeśli jesteście wiernymi słuchaczkami tego kanału, już mogłyście słyszeć, ale wciąż pojawiają się nowe osoby, a do filmów sprzed 3 lat niewiele osób wraca. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu i my widzimy się już za tydzień, a może wcześniej. Do zobaczenia!